Cześć, tu Ania, jest późna wieczorowa pora, ale nagrywam dla Was film, ponieważ dostałam paczkę. I nie jest to zwykła paczka, jest to paczka z Ameryki. Od Natki. Natka jest moją przyjaciółką. Nie widziałyśmy się bardzo dawno, bo ona wyjechała już jakiś czas temu i kiedyś miałyśmy takie dni pasi brzucha, kiedy kupowałyśmy różne słodycze ze sklepu, na jakie miałyśmy ochotę. I te słodycze razem spożywałyśmy i to zwykle było za granicą i naprawdę to było szaleństwo wtedy jedzeniowe. I Natka napisała mi, że chciałaby mi wysłać jakieś słodycze na święta. Więc teraz robimy sobie taki wirtualny dzień pasi brzucha, czyli <laughs> możemy coś wspólnie zjeść, będąc zupełnie na innych kontynentach. Dobra, ja przy Was odpakowuję. Nie pokażę Wam dokładnie, jak otwieram tą paczkę, bo tam jest dużymi literami napisany adres, ale możecie usłyszeć, co tu się dzieje. Nie mam pojęcia, co będzie w środku. To mamy niespodzianka, oprócz tego, że wiem, że chyba będą tam Twinkies, bo ja bardzo chciałam spróbować Twinkies. W środku, na razie to jest reklamówka. Oh my god. Oh my god. Już Wam pokazuję. Tak to wygląda. Jest to coś super imponującego. <laughs> I tutaj mam marshmallows Jet Puffed. Have fun with your yum. O, jestem bardzo ciekawa ich. Także ja pewnie będę robiła jeszcze osobny film z jedzeniem, bo pewnie nie zdążę teraz jednocześnie odpakowywać i wszystkiego jeść. Ale tak, to są Jet Puffsy. O nie, zobaczcie, to jest masło orzechowe. <laughs> Super chunk, masło orzechowe i to takie, o, cudowne. Ja jestem, zobaczcie, ile mam masła orzechowego, ale będę jadła. Tutaj mam Ghirardelli Squares i to są czekoladki. Oh my god, ale one pięknie wyglądają. Pamiętacie, ja co roku mam tego Om Nom Noma special dla mnie, w sensie, który jest w dzień po Wigilii i znowu tym razem będzie i właśnie cieszę się, że będzie razem ze słodyczami od Natki. O, to jest herbata Tazo.
Z pomarańczą i będzie na pewno pyszna. Ja już to widzę. Te herbaty teraz są cudowne, ja je naprawdę lubię, ale z pomarańczą nigdy nie próbowałam. Oh my god. I tutaj mam takie cudowne ciasteczka w takiej pięknej puszce. Wyglądają fenomenalnie. Ja mam taką słabość do puszek. W zeszłym roku sobie kupiłam taką piękną puszkę. Zeszłam do znajomych i nie wróciła ta puszka <laughs> już od nich. O, tu mam z Bath & Body Works White Citrus. Piękny. Oh my god. Jednak <laughs> to jak cała Natalia mnie doskonale zna i ten zapach jest przepiękny, jest taki właśnie mocno cytrusowy, jak ja lubię. Ach, aż mi chce żyć. <gasps> Tu jest Toblerone z Crunchy Salted Almond, czyli to jest z solonymi migdałami. I nie mam pojęcia, jak to smakuje. Bardzo ciekawa rzecz. To będzie coś... Wow. <laughs> I nie wiem, czy jesteście na to gotowi. Ja na pewno jestem od dobrych kilku lat, od kiedy zobaczyłam Zombieland. Nie wiem, czy widzieliście Zombieland. To jest film, w którym jest postapokaliptyczny świat i tam mamy, którym oczywiście jest mnóstwo zombie i ostatni ludzie na świecie jeżdżą po Ameryce, szukając ostatnich Twinkies, bo uwielbiają Twinkies, a Twinkies to takie słodycze, które muszą być przechowane w lodówce i one są w Europie po prostu niewyobrażalnie drogie, bo ich transport jest bardzo ciężki. I Natalia opowiadała mi, że w zeszłym roku właśnie wycofali, nie, albo jakiś czas temu, wycofali Twinkies i ludzie się domagali ich i one właśnie wróciły. Oni sobie ponoć robili zapasy właśnie Twinkies. Ja bardzo, bardzo chcę spróbować Twinkies i właśnie napisałam jej, żeby mi wysłała i że mnie w sumie nie bardzo interesuje, czy one się zepsują, czy nie, bo ja muszę spróbować. Mogą być bez lodówki. Także Twinkies już teraz spróbuję, bo się po prostu boję, że mogą nie dotrwać. One to ma formę takiego ciasteczka puszystego, które w środku ma krem. Tu mamy trzy takie dziurki, w których właśnie jest ten krem. Jest bardzo, bardzo słodkie. Bardziej czuję to ciasteczko niż ten krem. Ten krem jest taki bardziej neutralny, a ciastko jest takie mocno mokre, takie właśnie mocno wilgotne od właśnie tego kremu. Całość jest taka bardzo kremowa, w sensie łatwo to się je.
Ale tym jest to bardzo, bardzo słodkie, takie, że o, nie wyobrażam sobie na przykład, żebym zjadła 3 Twinkiesy, chyba bym zemdlała <laughs> z nadmiaru cukru. Aż mi się przypomina, jak byłam w Stanach, tam właśnie wszystko jest tak bardzo mocno słodkie. Szał. I tak oto mój pierwszy raz Twinkie został zaliczony. <laughs> Rewelacja. Tu chyba są naklejki w środku. Z minionkami. Potem sprawdzę, bo Dominik uwielbia minionki. O Boże, ale cudowne. Zobaczcie, tu w środku jest taki przepiękny kubek. Tu w środku są takie małe marshmallows i jest gorąca czekolada i będę sobie mogła zrobić taką prawdziwą gorącą czekoladę z marshmallows, ale kubek jest przepiękny i właśnie marzyłam o tym, o jakimś fajnym świątecznym kubku. W tym roku sobie żadnego nie kupiłam. I oto nadszedł sam i po prostu on jest przepiękny. Dziękuję, Natalia, to jest naprawdę fenomenalny i będę z nim biegać wszędzie. Jak mnie zobaczycie na mieście i nie będę z tym kubkiem, to znaczy, że to nie ja. <laughs> Tu dostałam taką piękną kopertę z kolibrem, jest cudownie zamknięta. I sobie od razu zobaczę. Jezu, jaka cudowna. Zobaczcie, jaka piękna kartka. Ach, aż się wzruszyłam. Chyba jakaś tradycja, że ja płaczę <laughs> przy vlogmasie. I tutaj jeszcze dostałam, na koniec Wam pokażę, takie piękne pudełko, kolejna puszka. Ja po prostu jestem puszkową królową teraz. I w środku mam <laughs> balsam z EOSa. To jest po prostu tak trafione, to jest totalnie w dziesiątkę, bo ja bardzo, bardzo chciałam balsam EOSa, nigdy nie miałam żadnego i chciałam nawet poprosić Bobo, żeby mi zamówił na święta balsam, a tu nagle nadszedł i to jeszcze o smaku kokosa. Total, to jest po prostu taki total. I nawet, i też z EOSa ten balsam do rąk, to po prostu, zobaczcie, jakie one są przepiękne. <laughs> To z Victoria's Secret z tej serii Pink.
Mgiełka. O, to jest passion fruit. Jaki jest po polsku passion fruit? Teraz oczywiście sobie nie przypomnę, ale najfajniejsze jest to, że to jest błyszczące. Jaki dostałam od Natalii milion lat temu. Taki cudowny puszek z Caroliny Herrera, który właśnie dystrybuuje też taki brokat na ciele i Natalia, ci się muszę przyznać, ja go dalej mam. On jest tak piękny, że ja nie potrafię go wyrzucić. On tutaj stoi, nawet na niego patrzę teraz. <laughs> O, i tutaj jest wazelina, ale o smaku kremu brûlée. Wszystko jest w temacie jedzeniowym, idealnie. I tutaj mam tak, z Lindta. Hello, my name is Crunchy Nougat. O Boże, jak ja to zabiorę, nikt mnie od tego nie oddzieli. <laughs> Tu mam kolejny Twinkies. Także jak raz wkładam je do lodówki, będę spożywać, a poza tym Bobo przyjedzie, to on po prostu chyba wpadnie. <gasps> Jezus Maria. <laughs> Tu mam coś, co też jest z tej firmy, która jest od Twinkies i to się nazywa Donuts. I Donuts to są 6 mini donatów, które są pokryte chyba jakimiś takimi orzeszkami. I ja to otwieram, bo to też chyba jest lodówkowe, tak wygląda. Są takie mini pączusie. <laughs> Ale to jest jeszcze słodsze. <laughs> Nie wiedziałam, że tak może być, ale jest. Przepyszne. To jest zdecydowanie <laughs> lepsze niż kultowe Twinkies. Ma te orzeszki, w środku nie ma żadnego nadzienia. Jest tak słodkie po prostu, że <laughs> aż mdli, ale po prostu to jest rewelacyjne, to jest szał. <laughs> Mówiłam, że nie dam rady zjeść 3 Twinkies. Otóż, moi drodzy, właśnie będę jadła trzecią rzecz z firmy Hostess. Jest to donuts, ale w formie takiej, że jest polany czekoladą. To bez popijania, na żywo. Proszę, tu mamy czekoladowego pączusia. To jest ciekawe, bo on jest pokryty czekoladą, ale jest, mam wrażenie, najmniej słodszy z tej całej trójki, chociaż może jestem taka zasłodzona, że już mnie nic nie rusza, ale ciasto ma inną konsystencję. Tamte bardzo przypominają takie konsystencję takiego ciasta kupnego, bardzo nawilżonego, a tutaj to ciasto jest zupełnie inne. Fajne.
Kolejną rzeczą jest Butterfinger. I ja chyba nie jadłam Butterfingerów nigdy. Na pewno nie jadłam, bo tu jest napisane, że on jest z masłem orzechowym, także pamiętałabym, jak nie jadła coś z masłem orzechowym. Takie będzie testowanie, zobaczycie. Przewrócę w tym filmie. I <laughs> kultowa czekolada Hershey's. I to jest bardzo dziwne, ale Hershey's też nie jadłam. Wielokrotnie widziałam, ale jakoś się tak stało, że nigdy nie spróbowałam. A to też jest kolejna czekolada, która była kultowa właśnie też z filmu. Także mamy w pełni filmowy odcinek. <gasps> O nie, i tu jest Linta <laughs> o smaku strawberry cheesecake. A cheesecake to jest jedna z moich największych słabości. Nawet nie wiecie jakich to. Jeszcze osobna historia, ja kontra cheesecake. O! Tutaj mam krem, który nazywa się Proactive i on usuwa pryszcze. Haha! Zdecydowanie mi się to przyda. Na to, co się mi tutaj <laughs> dzieje ostatnio, to <laughs> tak. Zdecydowanie. <laughs> Także to już by było wszystko, tak mi się przynajmniej wydaje. Po prostu tego jest tutaj ogrom. Ja mam po prostu całe łóżko zawalone jedzeniem i kosmetykami i po prostu Natalia, nawet nie wiesz, ile radości mi sprawiłaś. Ja teraz po prostu będę tutaj leżeć i pływać w tym. Ja teraz sobie spróbuję tego EOSa, a właściwie co tam zaraz tutaj spróbuję, bo jestem... O! Moi drodzy, tak właśnie wygląda pierwszy kontakt z EOSem i pachnie cudownie, faktycznie pachnie kokosem. Cała moja pomadka czerwona nim już jest. <laughs> Ale to jajeczko jest perfekcyjne. To jest tak piękna rzecz, to po prostu wygląda cudownie. Dobrze, ja już się przestanę rozpływać. Cieszę się, że mogliście ze mną zobaczyć te wszystkie cudowności. Natalia, super Ci dziękuję, po prostu nawet nie wiem, co powiedzieć, bo to jest tak rewelacyjne i tyle radości mi sprawiłaś i po prostu ja przed chwilą spałam i byłam taka, bo kurier przyjechał bardzo późno, jest w ogóle noc, oni chyba całą dobę pracują, ale po prostu ta paczka <laughs> mnie tak obudziła, zobaczcie, jaka jestem podekscytowana i po prostu chyba nie zasnę <laughs> przez całe, chyba do drugiej nocy nie zasnę, bo po prostu będę siedzieć i się cieszyć. I naprawdę, no wow, ja nawet nie wiem, co powiedzieć. Mam nadzieję, że... <laughs> Ale mnie bolą zęby. To jest naprawdę twarde. Mam nadzieję, że słyszeliście ten trzask. Na